Drogę Piaski Chabielice do sfinansowania lub sfinansowania jej budowy. Więc ma pan umocowanie Rady Gminy do rozmów.
Tak.
I pan nie przeprowadził żadnych rozmów, pan nic nie zrobił. Po prostu ja to stwierdzam. Niech pan nie zarzuca, że my tu kazaliśmy już panu drogę wybudować.
Na jakie
My tylko spytaliśmy, co pan zrobił w tej sprawie. Pan nic nie zrobił po prostu.
Panie Przewodniczący, żeby cokolwiek zacząć zrobić, to trzeba najpierw mieć pieniądze w projekcie, bo nie zacznie pan tego robić bez projektu, bez pieniędzy zabezpieczonych w projekcie. Muszą być w projekcie budżetowym, muszą być zaczęte najpierw projekty robione. Po kolei. Co pan myśli, że pan...
Na własny koszt PGE.
Jadę od razu firmą i zrobimy drogę przez... Nie. Jeżeli pan wynegocjuje to że PG to zrobi, Państwo pamiętacie, mówię, powtarzałem to wcześniej, mówiłem. Co zrobiliście? Wtedy przy rozmowie.
Przecież pan był radnym.
Co
Tak, byłem.
Pan to co robiliśmy?
zrobiliśmy? Co zrobiliśmy, panie wójcie?
Dobrze, ale kto ma większość w Radzie, tak przegłosowaliście.
No.
Mieliście pretensje
No.
Nie, nie.
Pan za tym też głosował.
do pana sekretarza.
Pan za tym głosował.
Dobrze, ale ja skończę i dopiero pan powie, dobrze?
Za pan miał w księciem był.
Mieliście wielkie pretensje, że pan sekretarz wynajął biuro, bo po prostu biuro adwokackie z Poznania, które miało właśnie wywalczyć takie zapisy, żeby były korzystne dla gminy. Sami to odrzuciliście i teraz macie pretensje. Bardzo dziękuję.
Proszę.
Ja bym złożył wniosek troszkę dla ostudzenia
Oddaj
Formalne.
emocji. 5 minut przerwy proponuję, żeby, mówię, emocje troszkę ostygły i żebyśmy mogli zacząć merytorycznie
10. 10.
I dalej troszkę.
rozmawiać dalej.
Ale bardzo prosimy, poważnie do tego podejść.
I dalej troszkę.
10 minut przerwy.
W tej sprawie mógłbym zabrać.
10 minut przerwy ogłaszam.
Panie Przewodniczący, w tej sprawie to już zupełnie co innego, natomiast nie ma nawiązania do tych wątków, panie
Po przerwie. Obiecuję, że po przerwie. Po przerwie panu
Będzie nawiązanie, bo
Przewodniczący.
udzielę głosu.
będzie dalszy ciąg dyskusji.
Dziękuję, 10 minut przerwy.